Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Dobra, ja pokrótce, znaczy tak na szybko, bo już mamy trochę, przekroczyliśmy czas. Tam w międzyczasie, czy powiem po sesji, kolega na czacie podeślę kilka linków do takich rozszerzonych informacji z tego, co ja pokazywałem. To, co pokażę, to takie, to tak, tylko żeby pokazać, że robimy takie rzeczy, jest możliwość zrobienia takich rzeczy. Natomiast jeżeli kogoś będą interesowały szczegóły, no to zapraszamy albo do oglądnięcia tych prezentacji, które są na naszych stronach, czy na YouTubie, czy na LinkedInie, czy tam w różnych innych materiałach, to kolega, tak jak mówiłem, podeślę linki, a ja tak hasłowo tylko z takich rzeczy, które ostatnio mamy na tapecie, które gdzieś tam w czasie spotkań z klientami się pojawiły jako funkcjonalności, no, których po prostu klienci potrzebują i pytają, czy da się coś takiego zrobić. Więc ja tak pokażę jako takie, powiedzmy, zajawki. Będę do tego wykorzystywał rzeczy, które pokażę tak na wstępie, czyli jeżeli mamy Inventora, dwa przypadki. Pierwszy to jest element wykonany z blachy. Robiąc taki element, jak sobie zapiszę, aha, zanim sobie zapiszę, to właśnie chciałem pokazać, ale nie pokażę, bo już kliknąłem zapisz. Dobra, może się uda, że nie zapiszę. Pokażę propertiesy, żeby było widać. Jak Państwo patrzycie na niestandardowe propertiesy, są puste. Zapiszę sobie plik. Tutaj uruchamiam generator numeracji w Vaulcie, który jest, czyli takie narzędzie, które mi gwarantuje unikalność nazw plików. Zapisuję sobie taki plik i proszę zobaczyć, Inventor zrobił sobie rozwinięcie, ale to co najważniejsze, jeżeli wrócę z tego rozwinięcia, w niestandardowych propertiesach pojawił mi się szereg informacji takich geometrycznych na temat tej części, czyli wymiary blachy w rozwinięciu, kod surowca z magazynu, z którego ma być wykonany detal, czyli Inventor sobie, iLogic bierze kombinację materiału, który konstruktor wybrał, grubości, która jest zdefiniowana dla konstrukcji blachowej, może odszukać na naszym magazynie blachę, która taki warunek spełnia. No i tutaj szereg różnych informacji, informacja o grubości, o masie detalu, o masie brutto, czyli o masie takiego prostokąta opisanego na rozwinięciu, masa odpadu, jeżeli tutaj w drzewku pojawiają nam się operacje, określone operacje, to możemy sobie też ustawić tak, żeby się tutaj no, jak gdyby potagowały te części, że Ponieważ jest to konstrukcja z element z blachy, no to jest jakieś tam cięcie, ponieważ jest to element gięty, no to pojawia się też informacja, że to jest element gięty. To wszystko można później wykorzystać przy jakiejś tam automatyzacji, jeżeli chodzi o przygotowywanie technologii wykonania czy jakichś operacji technologicznych już po stronie systemu ERP. Gdyby tu były jakieś dodatkowe operacje lub jakieś właściwości pliku, typu na przykład znacznik, czy tam wykończenie powierzchni, czy które się też pojawiły ostatnimi czasy, to możemy sobie tutaj te informacje wyciągnąć. Informacje dotyczące powierzchni, jakiś tam przelicznik masy proszku do malowania wynikające z powierzchni, jeżeli byłby to element malowany. Jaka jest struktura BOM, to może mniej istotne, no i takie gabaryty elementu pozaginanego. To jest coś, co można ustawić, zrobić automat, konstruktor nie będzie musiał o tym myśleć. Działa to też tak, że jeżeli sobie na przykład przegnę z grubością detalu, czyli po prostu nie mam elementu, nie mam blachy o takiej grubości na magazynie, no to wyskakuje ostrzeżenie, że brak kombinacji materiału w iLogic albo w magazynie, czyli to powiedzmy jest to samo, czyli nie mamy po prostu przypisanego dla takiego materiału i dla takiej grubości blachy, nie mamy indeksu materiałowego surowca, z którego taki detal mógłby być wykonany. To jest automat, jeżeli chodzi o konstrukcje blachowe, bo to dosyć prosto zrobić, fajnie to działa. Natomiast jeżeli mamy elementy takie, gdzie jest to ciężko zautomatyzować, to można połączyć Inventora z magazynem jakiegoś naszego systemu magazynowego, ERP-owego. Tutaj takie trzy przykładowe integracje, które mamy gotowe. No nie ma jeszcze jednej, ale mniejsza o to, czyli do Optimy, do Tety, do systemu Vendo, czyli jak sobie na przykład kliknę tutaj integrator z Vendo, to pojawia mi się taki wyszukiwarka materiałów z magazynu. No i mogę sobie tutaj kliknąć, żeby mi wyszukał pręt 150, tak? I mam w tym momencie wyszukane wszystkie pręty o średnicy, czy średnicy, które mają wpisaną wartość 150 w opisie. No to wybieram sobie taki pręt, tu mi się pojawia podgląd jego kodu, dodaj do iProperties i jak teraz sobie popatrzymy w niestandardowe iPropertiesy, to pojawia mi się tutaj kod i również opis takiego elementu. No i to można później wykorzystać przy przesyłaniu BOM-ów do systemu ERP. Te informacje dotyczące materiałówki czy materiałów, z którego mają być wykonane detale, no, trafiają automatycznie do systemu ERP, nie musi tego ktoś później uzupełniać. Przechodząc już do samego Vaulta, W Vaulcie z takich, no mamy szereg takich różnych dodatków, czyli jak Państwo tutaj popatrzycie na te takie dodatkowe ikonki, czyli mamy na przykład możliwość wykonywania, to też dosyć często jest wykorzystywane w firmach, z poziomu złożenia. Wybieram sobie jakieś złożenie i ten nasz dodatek analizuje wszystkie części, które wchodzą, wszystkie, no całe drzewo w dół. Jeżeli jakieś modele mają rysunki, to z tych wszystkich tych rysunków hurtem można wykonać PDF-y. Tak samo rozwinięcia blachowe, czyli ze wszystkich elementów, które są blachami, można wykonać DXF-y, jakieś tam paczki, tego typu rzeczy, ale takie ciekawsze narzędzie, z którym które ostatnio pokazywaliśmy. Tak, bo ja jestem tutaj na karcie elementu, to za chwilę pokażę karty, wrócę do tych kart elementów, ale tutaj wrócę sobie na modele. Tak, będąc już na modelu. Ostatnio kilka razy mieliśmy znowu pytanie o przygotowanie takiego narzędzia, gdzie dosyć szybko można by było przygotować, my to nazywamy taką paczkę dla technologów, czyli wybieram sobie jakiś tam produkt, który ma być produkowany w firmie i chodzi o to, żeby można było odfiltrować wszystkie części, które wchodzą do tego złożenia po jakichś tam parametrach, czy to na przykład po materiale, czyli żebym w takiej paczce dostał tylko i wyłącznie pliki, modele, części, które są wykonane z określonego materiału. Tutaj po kategoriach to już możemy sobie też dzielić, czyli tam produkcyjne części, części uniwersalne, części blachowe, to mniejsza o to. Możemy sobie włączyć filtr, żeby były uwzględniane na przykład tylko i wyłącznie części, które mają to, co pokazywałem wcześniej, które są cięte, czyli chcemy na przykład przygotować paczkę dokumentacji dla elementów, które mają być wycięte na laserze czy na plazmie, no to wybierzemy sobie wszystkie takie, które mają tam w swoich właściwościach zaznaczone, że występuje na nich cięcie. Gdybyśmy to robili na przykład na krawędziarkę, na giętarkę, no to wybieramy sobie tylko te, które mają tam jako dodatkową właściwość zaznaczone gięcie. Więc takie filtry możemy sobie powłączać i możemy to robić na tej zasadzie, że możemy dodawać lub z wybranego już wcześniej zbioru wyłączać elementy, które jakieś tam operacje mają wykonywane. Możemy to tak samo zaznaczyć tylko takie, które mają rysunki, możemy zaznaczyć takie, które nie mają rysunków. Możemy określić tutaj na przykład do określonej grubości. Załóżmy, że mamy w firmie laser, na którym możemy ciąć tylko blachy do jakiejś tam określonej grubości, reszta musi iść do kooperacji. Więc tutaj sobie możemy też ograniczyć to zestawienie tych plików tylko i wyłącznie do takich, które mają grubość nie większą niż na przykład 5 mm. Tak? I zobaczymy, czy mi się tutaj coś odfiltruje. Nie odfiltrowało się, ale jak dam 1, no to tutaj akurat nie zadziałało. To sobie sprawdzę, czy... O. To tutaj coś nie działa, ale to jest takie środowisko ćwiczebne, bojowe. To w takim razie się zapędziłem, nie było to sprawdzone. Ale to działa. Generalnie u firmach, gdzie to jest, działa ta opcja. No i co? Tutaj sobie mogę wpisać jakiś numer zlecenia. Wpiszę sobie webinar. Z automatu do nazwy folderu dodaje się data. Mogę sobie wybrać folder, do którego taki plik ma być zapisany. No to powiedzmy, że sobie wybiorę pulpit. OK. No i klikam eksportuj. Chwilkę to potrwa. To zadanie jest wykonywane przez tak zwany Job Processor. To Paweł wcześniej wspominał, czyli takie dodatkowe narzędzie, które wykonuje sobie w tle tam operacje, które każemy mu wykonywać. Jak sobie popatrzę na ten folder na pulpicie, powinien mi się utworzyć. Tak, mam tutaj już ten plik, folder. No i sukcesywnie tutaj będą się pojawiały kolejne pliki, które przetworzy Job Processor. Tworzy się taki raport, w którym mamy wypisane, z jakich dokumentów, jakie pliki się utworzą i w jakim stanie cyklu życia są te pliki. No, u mnie akurat na tym środowisku takim ćwiczebnym wszystkie są w pracy w toku. No, teoretycznie powinny być na stanie wydane, żeby z nich robić już taką produkcyjną dokumentację. To się tam w tle będzie robiło, a w międzyczasie jeszcze pokażę takie dodatkowe narzędzie, czy narzędzie jak narzędzie. No, większość firm w tym momencie szuka czasu, szuka, jak zaoszczędzić czas na pracy konstruktorów, technologów, ogólnie wszystkich ludzi w firmie. No i od jakiegoś czasu coraz częściej znowu, bo był już jakiś czas temu, był jeden rzut takich pytań i teraz znowu się pojawiają takie pytania. No, chodzi o maksymalnie szybkie przerzucenie BOM-ów, zestawień komponentów systemu kadowskiego do systemów produkcyjnych. No tak, żeby ktoś nie przeklepywał tego ręcznie, patrząc na rysunki, czy posiłkując się jakimiś pośrednimi Excelami, chociaż Excel akurat my też wykorzystujemy, jeżeli jest taka potrzeba. No ale chodzi głównie o to, żeby ręcznie nie wklepywać receptur czy BOM-ów po stronie systemu ERP. No i w naszych narzędziach działa to w ten sposób, że mając takie złożenie w Vaulcie, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy. Tutaj mam już dodane takie 4 integratory do Optimy, do Vendo, do SAP-a i do Tety. To są Comarch, Państwo kojarzycie, SAP-a pewnie też, no Vendo też pokazywaliśmy kilka razy, Teta to też jest taki system klasy ERP. No i co, jeżeli sobie Państwo klikniecie to nasze narzędzie, no one wszystkie wyglądają tak samo, akurat nie to chciałem, to jest jakoś inaczej skonfigurowane. O, tu mam więcej rzeczy. One wszystkie wyglądają podobnie, a mogą wyglądać tak, jak sobie klient zażyczy generalnie. Tutaj mamy drzewo elementów, które chcemy eksportować do systemu ERP. Możemy sobie wybrać, czy wszystkie, czy nie wszystkie. Tutaj mogą być różne filtry, że na przykład będziemy eksportować najnowszą wersję, tylko najnowszą wydaną wersję. To jest wszystko do skonfigurowania. Możemy sobie na przykład wybrać, jakie właściwości z Vaulta, czy takie, które się w Vaulcie tworzą, czy w Inventorze się tworzą, a Vault je wyczytuje z plików Inventora, jakie się mają właściwości eksportować. Jeżeli to ma być do wyboru, no to jest do wyboru. Najczęściej się to ustawia na sztywno, że jest jakiś domyślny zestaw, który musi być jakby eksportowany, ewentualnie jakieś dodatkowe. I teraz tak, no możemy to eksportować już bezpośrednio do jakiegoś systemu, zakładając te wszystkie poszczególne części w systemie ERP, ale w niektórych firmach odbywa się to przez jakiegoś Excela albo w ogóle nie ma na przykład takiego systemu ERP, który odpowiada za produkcję i trzeba wygenerować Excela. No więc wtedy sobie możemy wygenerować takie zestawienie komponentów, wyeksportować do pliku XLS. No i po takim eksporcie No tutaj już mam taki plik. Tak, eksport zakończony. I jeżeli sobie otworzę ten plik z tego webinaru, to to jest akurat bardzo prosty przypadek, czyli mamy po prostu nazwę części, nazwę czy numer takiego elementu nadrzędnego. To jest akurat jakieś przykładowe informacje, które były wyeksportowane, więc no, tak one były opisane, ale tutaj jakie informacje się wyeksportują, to jest wszystko do skonfigurowania. Jest dodatkowo link do Thin Clienta, to jest jeszcze akurat trochę starsza wersja tego narzędzia do eksportu. Teraz już się to trochę łatwiej robi, bo to, co Paweł pokazywał, ten link do klienta webowego, czyli tego tak zwanego Thin Clienta, no generuje się systemowo. Wcześniej tam trzeba było trochę pokombinować, żeby on się wygenerował. Dokumentacja się wygenerowała z tych plików, które sobie tam wybrałem. Widzicie Państwo, że są z rysunków wygenerowane PDF-y, z plików konstrukcji blachowych są wygenerowane DXF-y, raport. No i to, co tam sobie wybrałem, mam taką paczkę dokumentacji. Tutaj oczywiście można generować nie tylko PDF-y i DXF-y, to mogą być SAT-y, stepy, pliki DWG w formacie AutoCAD, na dobrą sprawę, co sobie ktoś zażyczy, to no być może nie wszystko, ale praktycznie wszystko to, co mamy w Inventorze, w opcji eksportuj czy zapisz kopię jako, to się da zrobić. Tyle w takim telegraficznym skrócie. Jeżeli chodzi o takie, o może jeszcze uzupełnienie, tam Paweł o samym Vaulcie trochę opowiadał o tym zarządzaniu cyklami życia, rewizjonowania. Dla przykładu, żeby to zobrazować, tu mam przykładowy cykl życia w jednej z firm, gdzie no, konfigurujemy, jeszcze to jest powiedzmy ustalane, jak ten cykl życia dokumentów ma wyglądać. I to jest taki cykl, gdzie nie tylko konstruktorzy są zamieszani w zarządzanie dokumentacją, ale jest tu też taki dział, technolodzy są w to zaangażowani, oni muszą tą dokumentację przeglądnąć. Jeżeli przeglądną, stwierdzą, że wszystko jest ok, to albo wydają dokumentację na tak zwane wydanie wstępne, czyli na prototyp, albo na taki stan pośredni, albo wraca to do konstruktorów, bo są jakieś uwagi, konstruktorzy sobie to przepuszczają przez jak gdyby swój cykl, no i później to przechodzi przez prototyp, już na produkcję powiedzmy No ciężko mówić seryjną, w polskich firmach rzadko kiedy występuje produkcja seryjna. W większości praktycznie u wszystkich naszych klientów to jest taka produkcja jednostkowa, ale powiedzmy, że tutaj to wydanie wstępne czy prototyp to jest taki pierwsza sztuka służąca do zweryfikowania dokumentacji. No jeżeli tam ma tych być sztuk trochę więcej, no to później już idzie taka, powiedzmy, typowa produkcja, czy produkcja kolejnych sztuk. Więc od takich prostych cykli życia, gdzie jest na przykład tylko dział konstrukcyjny zamieszany, czyli mamy projektowanie i produkcję bez jakichś specjalnych stanów pośrednich, po różne bardziej skomplikowane takie cykle życia dokumentacji można sobie w Vaulcie odwzorować, nadzorować rewizjonowanie. Najczęściej, jeżeli mamy coś takiego skonfigurowane w Vaulcie, to bezproblemowo to przechodzi audyty ISO, a ewentualnie też no, różnych innych audyty, różne inne audyty, gdzie audytujący interesują się kwestią zarządzania dokumentacją i pilnowania porządków dokumentacji. Jak zobaczą coś takiego, to zazwyczaj wystarczy. Tyle ode mnie. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to proszę pisać, pytać.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.